Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Apple Reviews kropka p l i witam Was w odcinku po premierze iPhone'a pięć S. Otóż wróciłem wczoraj z Drezna, z dreźnieńskiego sklepu Apple Store, który znajdował się w Altmark Gallery. Było naprawdę dużo ludzi, którzy czekali już od czwartku, od godziny dwudziestej pierwszej, więc, więc praktycznie przespali tam całą noc, chociaż właściwie przeczekali tam całą noc. Była też ekipa z iMagazine, także było, było, było ciekawie, było fajnie. Natomiast ja przyszedłem tak, fu, czwarta trzydzieści byłem na miejscu, chyba jest godzina trzecia pięćdziesiąt, właściwie to już czwarta, a ja właśnie wyruszam po nowego iPhone'a i ustawić się w kolejce, która już tam czeka w sumie od wczoraj, od dwudziestej pierwszej, więc pewnie już trochę teraz urosła, ale zobaczmy, jak to wygląda na miejscu. Bo, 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 bo tak trzeba być, żeby w ogóle mieć jakiekolwiek szanse e, kupić iPhone'a pięć S bądź też pięć C. E, no i, no i tak w sumie żeśmy czekali, było bardzo dużo ludzi, ale, ale było troszeczkę lepiej zorganizowane niż przy, przy premierze iPhone'a pięć, na której nie byłem, ale mówili, że mieli bardzo złe doświadczenia, że tam w ogóle ludzie się tratowali. E, no i już straszne rzeczy się działy, ale tutaj było dużo lepiej, już to była taka organizacja, e, trochę było to lepiej zrobione. Tutaj teraz widzicie właśnie zdjęcie z premiery. E, no to sporo było ludzi. I co powiem tak, jak tylko wpuszczali kogoś, to zaraz się tam pchali, krzyczeli, <laughs> więc tak to wyglądało. Bardzo dużo było Rosjan, słychać było język rosyjski praktycznie cały czas, również Czesi, Polacy, Węgrzy, więc była mieszanka. I w sumie to tak <laughs> najmniej się słyszało ten język niemiecki. Jeśli też go było trochę słychać, ale, ale ten niemieckiego było, był, że tak powiem, w mniejszości w porównaniu z tymi, z tymi językami słowiańskimi. Oczywiście nie mówię o, o Węgrach, bo Węgrzy to raczej nie jest język słowiański, węgierski, ale, ale wracając do sedna, no, jak, jak żeście pewnie słyszeli, ci z Was, którzy mnie śledzą na Facebooku, mnie nie udało się kupić iPhone'a pięć S, pomimo tego, iż przyszedłem no, w miarę wcześnie, to, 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 to i mnie ani, ani też innej grupy Polaków nie udało się kupić iPhone'a pięć S, gdyż po prostu się wszystkie, wszystkie zostały wyprzedane no, bardzo szybko, więc bo jeszcze pięć minut przed ósmą wyszedł pracownik sklepu, powiedział, że iPhone pięć S zostały wyprzedane, więc, więc praktycznie nie macie po co stać, zostały tylko iPhone pięć C.
Hej, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Apple Reviews kropka pl i dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, iż nie będzie unboxingu iPhone'a pięć S, gdyż się wyprzedał. Tak, wszystkie zostały sprzedane w dniu premiery, które były w tym Apple Store w Dreźnie. Tutaj widzicie pomnik w Dreźnie i wszystko zostało sprzedane. Też żeśmy wszyscy się ustawili tam, od, no, nawet o czwartej się ustawiali. Nawet ci, którzy przyszli właśnie tam po czwartej, to już wszystko było sprzedane. Jedyni, którzy dostali, to ci, którzy stali od dwudziestej pierwszej w czwartek. No i, i, i na tym się skończyło, czyli no troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę tutaj Apple nas zawiodło, ale no cóż. I rzeczywiście te iPhony pięć C zostały do, do dziesiątej, nawet jeszcze dłużej. Tutaj widzicie właśnie zdjęcie z tym takim stołem, gdzie, gdzie stały te iPhony. Cały czas one tam były, więc pięć C gorzej się sprzedawał. No i oczywiście najszybciej sprzedał się złoty iPhone. No i, i taki najbardziej popularny widok tych ludzi wychodzących z, ze sklepu to byli właśnie ci Rosjanie, którzy przyjechali w szóstkę, kupi, kupili dwanaście iPhone'ów, bo można dwie, dwa iPhony kupić na osobę fizyczną. No i wyjeżdżali tak, tak zapakowani na handel. I w tej chwili nawet są aukcje na eBayu i kosztuje ponad dwa tysiące dolarów złoty iPhone, więc, więc na niego zapotrzebowanie na rynek jest spore i Apple już zapowiedziało, że będzie ich robiło więcej. Więc tak to wygląda. I z tego też powodu nie ma unboxingu iPhone'a pięć S i myślę, że unboxingu raczej nie będzie, bo, no, no bo nie będzie chyba. Jednak gdyż nie udało się mi kupić właśnie tego i, i, i chyba jednak, chyba jednak nie będę czekał już do tej grudniowej premiery i sobie odpuszczę pięć S-a. Ale, ale, ale też przetestowałem go w sklepie, bo właściwie tam co, co tam takiego wielkiego jest do testowania, tak? Ewentualnie bateria. No ale te testy baterii się też gdzieś ukażą. Tutaj widzicie właśnie filmik, jak testowałem odciski palców. Też mam zdjęcia. I, i to działa naprawdę dobrze, działa dobrze. Te odciski palców. Zdjęcia są faktycznie troszeczkę ulepszone, również tam robiłem nim zdjęcia, fajnie to wygląda. Tryb slow motion też ciekawa funkcja, ale to chyba nie jest wystarczający powód, żeby kupić iPhone'a pięć S. I co jeszcze? Oczywiście tak, jak mówiłem, lepsza bateria. No i właściwie to tyle. Co do iPhone'a pięć C, również widzicie w tej chwili filmik i zdjęcie. No bardzo fajnie, bardzo wygodnie się go trzyma w ręku. Jest naprawdę fajna rzecz i tylko że to jest właściwie, tak jak już pewnie słyszeliście, to jest iPhone pięć, tylko że w takiej cukierkowej obudowie. No. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Drezno. No wyprawa w sumie troszeczkę się nie udała, troszeczkę jestem rozczarowany. No ale, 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 ale jednak byłem na tej premierze i w sumie przeżyłem sam ten taki, że tak powiem, takie miałem doświadczenia to, i to właściwie jest bardzo fajne. Sam ten moment premiery, ten entuzjazm ludzi. Po to można praktycznie przyjechać do Drezna tylko po to, żeby to zobaczyć i to jest, to jest naprawdę wspaniałe, więc, um, więc to, to, to był wystarczający chyba powód, żeby tam jechać.
Mm, co jeszcze? Aha, teraz przez tydzień na kanale nic nie będzie się działo, wyjeżdżam, ale za tydzień wracam i myślę, że zrobię recenzję jeszcze tego, no, Lunatika, którą już dawno miałem zrobić, te, tej obudowy do iPhone'a. No i, i tak jak, tak jak widzieliście, był unboxing Apple T V trzeciej, trzeciej generacji, tak myślę, że może również zrobię recenzję i też tej ładowareczki indukcyjnej, bo to też fajna, przydatna rzecz dla ludzi używających Magic Mouse'a. No i oczywiście będą się pojawiały kolejne recenzje, kolejne testy, kolejne unboxingi, więc śledźcie mnie na bieżąco. Możliwe, że nawet piętnastego października będzie już prezentacja Apple kolejna, więc może coś będzie o iPadach, a raczej na pewno będzie o iPadach, więc tak, jeżeli chcecie być na bieżąco, to oczywiście subskrybujcie mój kanał, komentujcie ten filmik, łapkujcie w górę, jeżeli Wam się podobał ten filmik. No i do zobaczenia, chyba to wszystko. Trzymajcie się, cześć!